No myślę, że dzisiejszym spotkaniem jakby puenta jest nie tylko to, co się dzisiaj wydarzyło, ale cały nasz okres pracy, od kiedy jestem w Lublinie, że kiedy się ciężko pracuje, kiedy się zespół jest zdyscyplinowany, kiedy zespół umie cierpieć, bo piłka nożna to nie są tylko momenty z piłką i piłka nożna nie są tylko świetne momenty, trzeba cierpieć, to można o czymś, o czymś więcej myśleć. No i bardzo mi zależało na tym, żeby w tygodniu, kiedy mamy trzy mecze, obalić taki mit, że nie można zagrać trzy dobre mecze w tygodniu, bo ze względu na zmęczenie fizycznie, mentalnie. Ja w to nie wierzę. Oczywiście to jest wyzwanie, jest wyzwanie dla sztabu, wyzwanie dla sztabu medycznego, jest wyzwanie dla piłkarzy przede wszystkim, e, które muszą mieć odpowiednie nastawienie. No i ten nasz tydzień e, to pokazał. No, to jest gdzieś tam kolejny mały, duży krok w naszej drodze. E, wszystko się da. W życiu wszystko się da. Jeżeli człowiek ma pokorę w sobie, umie cierpieć, pracuje ciężko, to wszystko się da. Chciałem też powiedzieć teraz, że droga nie będzie taka piękna, jak jest teraz. Przyjdą i trudne momenty i wtedy chciałem, żebyśmy byli tak samo razem, jak teraz. Co konkretnie do dzisiejszego spotkania? Spotkaliśmy drużynę, która myślę, że była podwójnie zmotywowana. No, w ostatnim meczu pokonaliśmy ich pierwszą drużynę, drużyna pełna młodzież udolnej, też wspierana niektórym zawodników z kadry pierwszego zespołu, czy przynajmniej takich, które tam bywają dosyć często. I drużyny, które mm, ciężko nie tylko ze względu na czasu, ale przede wszystkim ze względu na, na czas, że nie, mogli, nie mieliśmy trening, żeby to przygotować praktycznie tylko jeden wczoraj, ale też musieliśmy mocno dbać o regenerację. E, a drużyny, które gra dwoma systemami, które do końca nie wiedzieliśmy, czy będą pod ten cztery trzy trzy, trzy pięć dwa. Ostatecznie wyszli trzy pięć dwa. Mm, staraliśmy się być gotowi na to i na to. Mm, I od początku spotkania byliśmy zespołem, który mimo wszystko miał, miał kontrolę nad wydarzy-, wydarzeniami boiskowymi, na połowie przeciwnika, mm, niezły pressing od początku meczu. Dużo momentów w ataku pozycyjnych, że nie do końca dobrze rozwiązaliśmy, nie wykorzystaliśmy przestrzeń poprzez zmianę centrum, poprzez dalszą ósemkę, dalsze boczne. Wydaje mi się, że to mogło nam napędzać do, do lepszych sytuacji. Natomiast mm, okej, poziom wygrania pojedynków, okej, poziom asekurację, co nam pozwalało mieć w dużej mierze kontrolę nad tym spotkanie. Potem poprzez jeden z tych akcji, że, że nasz zawodnik wygrywa tych pojedynek karny, oczywiście E, to napędzało nas, ten wynik pomógł nam i potem ta czerwona kartka e, dla Zagłębia, która oczywiście, że ma wpływ, ale znajdziemy się wtedy w trudnym położeniu, bo wiadomo, grasz w dziesięciu, masz prowadzenie e, i musisz, musisz wygrać. E, I tutaj, szczególnie pod koniec pierwszej połowy, byłem bardzo niezadowolony z naszego wysokiego pressingu, bo zarówno strukturalnie, jak i jeżeli chodzi o intensywności, popełniliśmy błędy, które nam nie przystoją, bo my jesteśmy zespołem, który z piłką można popełnić błąd. Bez piłki jesteśmy bardzo zdyscyplinowani, ale zespół wyszedł na drugą połowę i e, myślę, że nieźle zarządzaliśmy momentami mecz z piłką poprzez dłuższe posiadanie. Nie powinniśmy zrezygnować, chcieć strzelić kolejne bramki. Też doprowadziliśmy momentami do niektórych sytuacji. Tak jak mówię, bardzo ważna była asekuracja ataku, żeby nam nie zaskoczyli, tym bardziej po zmianach Marek, Żywiec, to są, to są zawodnicy szybcy, zawodnicy mocni w pojedynkach. I tutaj kluczowe ustawienie stoperów, bocznych obrońców, szóstka pozycyjna, też reakcja po stracie. No i okej, mieli myślę, że takie dwie takie kontry, że złapali nasze plecy, że bramkarz nasz teraz został minięty, ale to było zerowego kąta, ale taki chcemy, żeby grał bramkarz wysoko, w kompakcie, żeby mógł asekurować linię obrony. Eee, więc ostatecznie tą konsekwencją i to nie dawanie im nic za darmo, pomimo tego, że chciałem pochwalić przeciwnika za cechy ewolucjonalne, też za organizację, to są w dużej mierze młodzi ludzie, którzy pokazali, że Zagłębie Lubin jest na pewno czołową akademią w tym kraju i to pokazuje ilość wychowanków w pierwszym zespole i dzisiaj to, co, to, co ten sztab i ci zawodnicy też prezentowali, zresztą ich miejsce w lidze pokazuje to. Ale mówię, naszą konsekwencję i umiejętność cierpienia doprowadziła nas do tego, że po raz kolejny mamy czyste konto, po raz kolejny e, wygrywamy spotkanie, no i możemy patrzeć w przód.
A budujące jest to, że w trwającym tygodniu trzy mecze, trzy zwycięstwa i mnóstwo wsparcia od lubelskich kibiców.
Nie no, co do kibiców, to ja mogę im tylko podziękować. No, kibice, e, bo ja chciałem wspominać o tym, że od kiedy tu przyszedłem, to kibice powiedzieli, że będą z nami, niezależnie co się stanie. I dla mnie najważniejsze jest to, że tak było, bo okej, okay, jeszcze nie przegraliśmy, e, chociaż ja jestem przekonany, że będą z nami, kiedy pierwsza porażka, oby jak najdalej, ale kiedy przejdzie, ale byli z nami po dwóch remisach w rzędach, dalej kibicowali, dalej nas wspierali, dalej uwierzyli w nas. No i to, co robią na arenie, to jest coś wyjątkowego. Atmosfera jest niesamowita. Liczę na kolejną, kolejny raz jeszcze lepszy, jeszcze mocniejsza atmosfera. Teraz y, przy meczu z Polonią, potem z Garbarnią.
Eee, I potem oczywiście <laughs> Puchar Polski, na który wszyscy czekają, ale my musimy teraz myśleć o Polonii. Eee, liczę na to, że z meczu na mecz ta atmosfera będzie coraz mocniejsza. Od początku do końca ich czuć, od początku do końca nas wspierają na arenie. Na wyjeździe to cóż, no, to jest dla nas mieć tyle tu kibiców, które nas wspierają, to jest, to jest coś wyjątkowego. Ja mogę z całego serca im podziękować i zapewnić to samo, co zapewniam od pierwszego dnia, że, że w tym zespole oni są zespół z charakterem, oni są zespół, który daje wszystko na boisku. Taki zespół mają, taki zespół jesteśmy i w dodatku zespół, który dobrze gra w piłkę, no, który też wydaje mi się, że jest, że jest ważny, więc niech będą z nami, my ich doceniamy, nie tylko ja, ale przede wszystkim zawodników, doceniają ich, czują ich i oni są naszym dwunastym zawodnikiem. No i tak zawsze musi być, szczególnie kiedy przejdą trudniejsze czasy, bo przejdą i przetrwamy to. Jak kryzys przejdzie, przetrwamy to. Razem to przetrwamy. Będą wtedy kibice również z nami.